No więc kontynuując, tak pomyślałem, Darku, że warto by było w ogóle mm, przytoczyć chociaż jedno z, z, form, z formuł, które y, są wyjaśnieniem tego słowa mistyka, bo mówimy tutaj o mistyce chrześcijańskiej, więc y, może przytoczę coś, co jest w takim ogólnym obiegu i łatwostrawne. Żeby tutaj tego nie, nie wypowiadać własnymi słowami, to najpierw przytoczę coś, co jest ogólnie dostępne. Mistyka w chrześcijaństwie. Droga duchowa człowieka do osiągnięcia poprzez wiarę bezpośredniego spotkania z Bogiem już w życiu doczesnym oraz samo spotkanie z Bogiem jako zwieńczenie tej drogi, nazywane zjednoczeniem mistycznym Unio Mystica. W jaki sposób dzieje się to w moim życiu? Dlaczego utożsamiam się z, z tym, z tym pojęciem, z tym, że jestem człowiekiem, jestem mistykiem chrześcijańskim? Bo tak jak już mówiłem, faktycznie od dziecka miałem pełne przeświadczenie, że taki jest sens i cel życia. Zjednoczenie z Bogiem, zrozumienie Jego języka, zrozumienie języka, którym do nas mówi świat, wszechświat, a więc Bóg, ten widzialny i ten niewidzialny, bo intuicyjnie miałem świadomość, że to jest, że to są inne światy, to są inne wymiary, to są światy dla nas, dla naszych zmysłów nie, nie do odebrania. I, i w zasadzie temu poświęciłem życie. Poświęciłem ostatnie czterdzieści ponad lat wędrówki do zjednoczenia z Bogiem, który, jak już zrozumiałem, jest w nas. Który jest w nas, jest nami, żyje w naszej głębi, w głębi człowieka, bo jak się zorientowałem tam mniej więcej czterdzieści lat temu, nasze ciało ludzkie jest nam dane tylko jako taki pojazd dla naszej prawdziwej istoty, dla naszej duszy, czy też naszego ducha, który jest prawdziwym bytem. Tak. I, i że to właśnie celem i sensem pobytu na ziemi, w tym ciele ludzkim, jest Przepracowanie, przepracowanie wszystkich elementów towarzyszących nam w życiu, usubtelnienie sfery mózgu, sfery odczuć, sfery myśli, uczuć, emocji, całej sfery językowej, a więc przejście do sfery języka subtelniejszego. Usubtelnienie ciała, pozostałych zmysłów, y, takich jak dotyk, jak y, zmysł wzroku, słuchu, powonienia. Usubtelnienie poprzez świadomą pracę. Wiara jest tylko punktem wyjścia dla wędrowcy, dla wędrowcy, który zdecydował się iść drogą Chrystusa, bo tutaj yy, na tej drodze, na drodze chrześcijanina, jedynym kierunkowskazem i jedynym wykładowcą i nauczycielem jest Chrystus. Nie ma, nie ma pośredników. Nie ma pośredników. Człowiek, który decyduje się żyć w Bogu, żyć w Chrystusie, nie ma pośredników. Jego jedynym nauczycielem jest Chrystus, zgodnie z jego nauką. Nie szukajcie mistrzów, nie szukajcie nauczycieli. I nie było też przypadkiem, że właśnie w czasie tych moich wyjazdów i poszukiwań, poszukiwań, które zintensyfikowały się w roku osiemdziesiątym czwartym, kiedy moja mama odeszła, opuściła padł ziemski przy jednym z kolejnych ataków duszności. Podczas kolejnego takiego mojego wyjazdu, który, jak mówiłem już wcześniej, był dla mnie kontynuacją wędrówki, szukania odpowiedzi, jak komunikować się, gdzie szukać tej prawdy i jak w końcu usystematyzować te poszukiwania. Trafiłem na wydawnictwo, trafiłem na to wydawnictwo w Niemczech w taki też przedziwny sposób, mistyczny. Bo dlaczego mistyczny, dlaczego przedziwny? Byłem wtedy w drodze Albo do Izraela, bo miałem wylądować w kibucu. A dlaczego tam miałem wylądować? Ano dlatego, że założyliśmy spółdzielnię Świetlik rok wcześniej, w osiemdziesiątym trzecim roku i szukaliśmy rozwiązania, jak jako spółdzielnia, w jakim kierunku mamy iść. Jak ta spółdzielnia ma wyglądać. Czy tak jak tutaj te spółdzielnie, które były wokół nas w Polsce, czy może jakaś inna formuła, jaką społeczność, jak tą społeczność mamy budować swoją. I tak sobie tam ustaliłem sobie z prezesem ówczesnym, sam będąc wiceprezesem, ustaliłem z prezesem Maciejem Płażyńskim, ustaliłem, że jadę do kibuca, żeby tam pożyć trochę i przekonać się, jak oni budują taką społeczność właśnie spółdzielczą. Bo kibuc, jak nam było wiadomo, to taka duża spółdzielnia. Ale z taką szerszą formułą jeszcze jakby życia społecznego, bo obejmowała wszystkie zakresy życia społecznego. Kibuc to jest po prostu jest gmina. Gmina, ale nie chrześcijańska, tylko gmina żydowska, tak?
Żydowska, tak.
Ale nie gmina taka wyznaniowa, tylko właśnie gmina jako wspólnota ludzi, gdzie całe życie obraca się, zamyka się właśnie wewnątrz tego, co nazywa się kibucem, a po polsku gminą. I tak sobie wymyśliliśmy, że okej, to ja jadę, jadę na jakiś tam może pół roku na rok. Trudno było tam dojechać, bo chyba wtedy nie było w Polsce ambasad izraelskich. Więc wymyśliłem sobie, że pojadę przez Niemcy, że tam może znajdę jakąś ambasadę i a to osiemdziesiąty czwarty rok. Stan wojenny właśnie się skończył i, i w ogóle do... pojawiła się szansa znowu na, na wyjazdy, bo co i tak było fenomenem w ogóle. Paszport, dostać paszport, tak, i, i, i wizę, to był fenomen, tak, mało osiągalny dla większości ludzi. Ale z perspektywy czasu mogę powiedzieć, że dla ludzi wolnego ducha, dla ludzi, którzy byli wolni wewnętrznie, nie było granic. Nie było ani granic wewnętrznych, ani granic zewnętrznych. One istnieją dla ludzi, którzy są osadzeni w materii, którzy żyją formalnościami i prawami tego świata.
Mhm.
To mogę powiedzieć z perspektywy mistyka, z perspektywy człowieka, który doświadczył pokonywania granic zniewolenia własnymi myślami i niewolnictwa, jakiemu podlegamy poprzez nasz umysł.
Dla grona ludzi, w których się poruszałem i nawet tej młodzieżówki, tej, której tutaj tworzyliśmy właśnie, tych, którzy tworzyli spółdzielnię, dla grona ludzi wolnych wewnętrznie nie było barier i granic. Ten wyjazd, osiemdziesiąty czwarty rok, po zamknięciu stanu wojennego, powiązany też z moją śmiercią mojej mamy i takim pragnieniem, takim taką potrzebą wyjazdu i, i odnalezienia w końcu tej, tej prawdy, gdzie ona teraz poszła, co ona tam robi, gdzie jest. To było tak silne, że musiałem wyjechać. No więc tam załatwiłem paszporty, załatwiłem, załatwiłem dla paszporty, bo wyjechaliśmy we dwójkę z kolegą ze spółdzielni, żeby było raźniej jakby zdobywać to doświadczenie. Załatwiłem wizy służbowe chyba nawet wtedy na wyjazd do Niemiec zachodnich. A wtedy już miałem to opanowane, bo ja już przed stanem wojennym zaliczyłem z pięć sześć wyjazdów, więc wiedziałem, jak omijać wszelkie bariery i granice, również z, z ambasadą niemiecką, gdzie stały kolejki na wyjazd. Się stało trzy cztery dni w kolejce przed ambasadą w, w Warszawie. A ja już znalazłem wejście służbowe i, i starając się o wizę służbową jako pracownik spółdzielni, nie musiałem stać w kolejce, więc rozszyfrowałem wszystkie te zdarzenia i tak rzeczywiście to robiliśmy. Wizy były służbowe na spółdzielnię. No i będąc tam w tych Niemczech już, tak się złożyło, że kolega musiał wrócić, bo jego małżonka zbuntowała się, powiedziała, że nie wyraża zgody, ma natychmiast wracać, tam żadnych jakichś Tel, Tel Awiwów, żadnych tam kibuców, żadnych tam innych y, pobytów y, wielomiesięcznych. No i wrócił. Zostałem sam i to zdarzenie mistyczne polegało na tym, że szukając ambasady, jadąc do Hamburga, do ambasady izraelskiej lub amerykańskiej, bo prowadząc tam różne rozmowy w tym, na uniwerku w Bremie, bo zawsze przyjeżdżałem, to zapisywałem się, za każdym razem zapisywałem się na uniwerek. Co nie było problemem, bo takie jest prawo, generalnie takie było prawo w Niemczech i w Polsce też. Mając papiery z jednego uniwersytetu, można się było zapisać w dowolny, na dowolny uniwerek i w Polsce, tak, jako wolny słuchacz, i tak samo poza granicami. Już na pierwszych wyjazdach dosyć szybko rozszyfrowałem te, te kwestie, jak być studentem akurat w Niemczech, no bo wtedy w Niemczech się zatrzymywaliśmy jako, jako teatr właśnie. Te wyjazdy zaliczyłem z teatrem Logos yy, z Uniwersytetu Gdańskiego. I bez problemu, idąc z legitymacją studenta gdańskiego, otrzymywałem papiery wolnego słuchacza.
Z możliwością nawet pełnej immatrykulacji, czyli otrzymania uprawnień pełnego studenta. Ale to się zawsze wiązało też z jakimś tam egzaminem językowym i jeszcze innymi egzaminami. No i będąc tam w tych kręgach różnych, jednocześnie spotykając ludzi z różnych ugrupowań duchowych, bo to, ponieważ to była ta moja fascynacja, ta moja droga, więc też szukałem dojść i, i, i spotkań z takimi grupami. I to właśnie w takich grupach trafiłem na, na wskazówki, że w Stanach Zjednoczonych są grupy mistyków i że warto ich poznać, bo oni budują społeczności takie, które przypominają spółdzielnie. No i postanowiłem, że okej, to ja jadę do Stanów. Zmieniam ten, ten kibuc i ten Izrael na Stany, jadę do, lecę do Stanów. No i właśnie jechałem któregoś tam popołudnia, wieczoru do Hamburga. Tam miałem sobie na drugi dzień spotkać się z konsulem. Miałem umówioną wizytę. I stałem w godzinach późno wieczornych na zjeździe albo na wyjeździe, ale też zjazd i wyjazd na autostradę hamburską. I tam sobie stałem i sobie śpiewałem. Czyli modliłem się, rozmawiałem sobie z Chrystusem. Generalnie robię to przez wszystkie lata. Nie słucham radia, nie słucham muzyki, ja, ja słucham Słowa Bożego. Ja słucham w sobie, śpiewając, nucąc albo rozmawiając z Bogiem, rozmawiając ze Stwórcą, rozmawiając z Chrystusem, kierując to do wnętrza. I tak czterdzieści lat. I wtedy sobie stałem, śpiewałem, aż do momentu, kiedy zaczął padać deszcz. A minęło z półtorej godziny, jak tam stałem, śpiewałem, więc w końcu mówię: Chryste, to nie jadę do tych Stanów, nie jadę do Hamburga, wracam. Chyba że ty coś zatrzymasz. I w, w chwilę później, ułamki sekund, z piskiem opon przejeżdża koło mnie samochód, hamując na potęgę z prędkości tam jakieś dwieście na godzinę i około dwieście do trzystu metrów wyhamowuje. No więc mówię, dziękuję, dziękuję panie i idę, tak, biegnę, w zasadzie podbiegam, no bo żeby się nie rozmyślił kierowca. A deszcz coraz bardziej pada. Dobiegam do tego samochodu, okno się opuszcza. Pamiętam jak dziś nowy Golf, sportowy model. I dziewczyna siedząca za kierownicą krzyczy do mnie: kim ty jesteś? Dlaczego ja się zatrzymałam? Kim ty jesteś?
Dlatego nazywam to do dzisiaj zdarzeniem mistycznym. Oczywiście pytanie było bezpośrednie, w języku niemieckim oczywiście, więc powiedziałem prawdę. Być może dlatego, że poprosiłem o to Chrystusa. I ku mojemu zdziwieniu. Dla niej to było zrozumiałe. Ona mówi, a, to wsiadaj. I kiedy wsiadłem, ale mówię, ale kim jesteś w ogóle? Jestem studentem z Polski, który teraz tutaj studiuje w Bremie i jestem w drodze do ambasady niemieckiej, tej amerykańskiej, jutro mam spotkanie. No dobra, a co masz wspólnego z Chrystusem? Jak już siadłem, yy, więc mówię, że to jest mój przewodnik i mój nauczyciel, mój mistrz. Z nim idę przez życie. Ona mówi, słuchaj, no to mówi, no to jesteśmy, to w domu jesteśmy, to wiem, dlaczego się zatrzymałam. I przyznała mi się, że jest, wyda- jest takim przedstawicielem największego na świecie wydawnictwa ezoterycznego, ezoteryki z całego świata. I, i natychmiast podjęła w ogóle za mnie decyzję, że w takim razie nie jedziesz tam, gdzie dzisiaj nocujesz? U, u przyjaciół, którzy mieszkają w Hamburgu. No wykluczone, mówi, nocujesz u mnie, mam dla ciebie wiele materiałów, z którymi nie wiedziałam, nie wiedziałam co zrobić, ale już teraz wiem, są dla ciebie, nie? Że, więc, no, więc takie wydarzenie, tak? I przez nią poznaję wydawnictwa z roku, no dosłownie na bieżąco wydawane takie broszury, które są objawieniami, czyli są przekazem z, ze świata duchowego, jako objawienie słowa Stwórcy, jako objawienie też słowa Chrystusa, przekazywane przez kogoś, kogo się nazywa w języku mistyki prorokiem. Tak? Zawsze istniały przez tysiące lat szkoły proroków. Stary Testament o tym mówi. Potem to, potem to pojęcie zostało wygaszone. Tak? Kościoły, już te współczesne, po, po, po Chrystusie, wygasiły jakby pojęcie proroków. Oni jakoby mieli umrzeć razem z uczniami Chrystusa i, i, i ze Starym Testamentem. Bóg wie czemu. Tak jakby Pan Bóg nie chciał do nas dalej mówić. Przedtem mógł mówić, a od dwóch tysięcy lat nie wolno, bo tego sobie przestały życzyć władze wszelkich kościołów istniejących na ziemi. Sobie nie życzą, żeby Pan Bóg mówił do ludzi w pierwszej osobie, korzystając z narzędzia, jakim jest nasz mózg, korzystając z narzędzia, jakim jest nasza dusza i duch w nas, który jest boski, który jest bezpośrednio pochodzenia boskiego, tak? Tak jak mówił Jezus, bogami jesteście, jesteśmy, jesteście dziećmi, córkami Boga.
I z jakichś tam przyczyn nieznanych od, y, cała ta nauka kościołów, nie mówię tylko kościoła rzymskokatolickiego, ale i wszystkich innych, skasowała proroków, skasowała małych, wielkich proroków, yy, skasowała ludzi, którzy z powołania nie kościelnego, tylko z powołania wewnętrznego są narzędziami w ręku Boga i Bóg przez nich mówi do otaczającego ich świata, do, do ludzi w, w języku, w języku tego społeczeństwa. Tak? Tak, żeby był zrozumiały. Bóg chce być zrozumiały. I to, co przeczytałem u tej dziewczyny, no ona tam była parę lat starsza, była y, przedstawicielem wydawnictwa Drei Eiche, pamiętam jak dziś, które to właśnie między innymi y, gromadziło te wszystkie wydawnictwa z całego świata i, i ona była takim doradcą bibli-, całej serii tam różnych sieci y, sklepów ezoterycznych, bibliotek, sklepów, co warto pokazywać ludziom. Sama też będąc na drodze duchowej w różnych kierunkach, tylko jako niespokojny taki duch, charakter, zmieniała te ścieżki, ale też bardzo intensywnie podążała takimi drogami naukowymi. Wtedy była na Zachodzie bardzo modna psychologia głębi, wchodziła w, w użycie w, w nauce i w medycynie. Psychologia głębi, która prowadziła, miała doprowadzić człowieka do zrozumienia samego siebie. No i tak przez nią trafiłem właśnie na te wydawnictwa. No mówi, słuchaj, to, to nie jest moja, to nie jest moja ścieżka. To jest dla mnie świat odjechany. Ja potrzebuję takiego twardego dokumentu, twardego dowodu, rozmowy z, z naukowcem, z nau-, konfrontacji z nauką, a tu jest czysta mistyka. Tutaj są jakieś duchy, są, są istoty, których ja nie widzę, nie, to nie dla mnie. Ale jeżeli ty jesteś uczniem Chrystusa, to, to jest materiał dla ciebie. Także mówi, nigdzie nie jedziesz, jedziesz do mnie. I, no i, i tak się, tak się zaczęła przyjaźń, znajomość, która trwała dziesiątki lat. W efekcie tego następny dzień, jeszcze pomimo przeczytania tych, tych dzieł, tych objawień i tego, że już pojawiła się taka, taka chęć, wola, żeby poznać tych ludzi, poznać tych, którzy to wydają, poznać tą osobę, przez którą się odbywają te objawienia, tak, czyli tą prorokinię z okolic Würzburga, osobę wtedy w wieku około czterdziestu pięciu do pięćdziesięciu lat, osiemdziesiąty czwarty rok.
Poszedłem do tej ambasady na zasadzie takiej, że zobaczymy, co będzie. No i spotkanie było też mistyczne, tylko już takim, takie bardzo wesołe, które skończyło się tym, że najpierw konsul trzasnął drzwiami, poczuł się obrażony, po czym ja trzasnąłem drzwiami i zakończyliśmy rozmowę, bo jak zaczął mnie przepytywać o pochodzenie na cztery pokolenia wstecz, zaczął szukać jakichś powiązań tam z, z, i rodzinnych, i, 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 i tutaj jakichś z służbami bezpieczeństwa.
O.
No to całe to przesłuchanie, bo tak to odebrałem, to całe przesłuchanie tak mnie zmroziło i tak mnie zmierziło, że powiedziałem, że wyjechałem z komuny, że żyję w komunie dwadzieścia pięć lat i wyjazd do kolejnej komuny, a więc do układu totalitarnego, gdzie wszystko jest pod kontrolą i wszyscy są inwigilowani i, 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 i system musi wiedzieć wszystko o nas i tak dalej, że wyleczył mnie. Bardzo mu dziękuję, że wyleczył mnie z pragnienia wyjazdu do Stanów na całe życie. I faktycznie wyleczył mnie. Nigdy nie pojawiła się we mnie wola wyjazdu do tego świata, który prezentują Amerykanie i Ameryka. I już wtedy pojawił się we mnie taki, takie przekonanie, że to jest kraj, który być może jeszcze mocniej idzie w, w kierunku systemu totalitarnego, albo przynajmniej równomiernie, tak jak i Sowiet Union, Sowieci, a potem się okazało jeszcze, że i Europa, tak? W kierunku układu totalitarnego, czy też w kierunku, no tak, takiego komunizmu, który też kontroluje, inwigiluje. I... No więc yy, z wielką radością wyleczyłem się z tego, z tego pragnienia wyjazdu do Stanów. Yy, weszłem głębiej w te, w te objawienia. Na drugi dzień sobie zadzwoniłem do ludzi, którzy to wydawali. Powiedziałem, że jestem z Polski. No w efekcie końcowym to tydzień później wylądowałem już pod Würzburgiem, żeby poznać tych ludzi, poznać głębiej jeszcze, głębiej tych objawień. No i zgodnie z takim zawołaniem Chrystusa i też Jego uczniów, uczniów, tych, których możemy przeczytać listy do